Nie zabierajcie nam chleba. Rząd niszczy dobrze zorganizowane formy. Brońmy siedemdziesięciu tysięcy miejsc pracy. Stop działaniom ministra Sawickiego. Pod takimi hasłami przeciwko zmianom w ustawie o gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa protestowali dzierżawcy z całej Polski. Organizatorem było Stowarzyszenie Dzierżawców i Właścicieli Rolnych R P w Jeziorakach.
Oczekujemy, że tym protestem będziemy w stanie poprosić pana prezydenta, żeby nie podpisywał tej ustawy o niekorzystnych warunkach dla rolników, dla dzierżawców, dla samorządów. W sumie ona nikomu nie służy, tylko celom politycznym pana ministra Sawickiego i jego partii P S L, która doprowadzi do spekulacji gruntami państwowymi i nabyciem tych gr-, y, gruntów przez ludzi, którzy mają pieniądze spoza rolnictwa.
Zdaniem dzierżawców przesłankami do protestu są różnice między uchwaloną ustawą a przedstawionymi do konsultacji społecznych projektem z października dwa tysiące ósmego roku. Wyłączenie trzydziestu procent areału stawia dzierżawców w sytuacji bez wyjścia i tworzy pułapkę legislacyjną. Nie ma gwarancji, że wyłączone z dzierżaw grunty wpłyną na powiększenie gospodarstw rodzinnych, gdyż warunki zakupu eliminują rolników.
Jeżeli jest gospodarstwo tysiąc hektarów, jeżeli odda się trzysta, dwieście, można jakoś funkcjonować, ale jeżeli chce się zabrać pięćset, to trzeba wszystko e, skasować. U mnie muszę całą oborę siedemset sztuk bydła wyciąć, no bo się nie da inaczej zrobić. Także jest dużo miejsc pracy będzie straconych, także no są wielkie straty. No a ludzie gdzie mają iść pracować, gdzie całe życie pracowali w tym? I się związaliśmy z tym na dobre i na złe.
Spod Ministerstwa Rolnictwa protestujący przenieśli się pod kancelarię prezydenta, gdzie wręczyli petycję skierowaną do prezydenta Bronisława Komorowskiego.
Żeby pan prezydent, prezydent jej nie podpisywał i usiąść do stołu negocjacji, negocjacyjnego i drogą pokojową, cały czas robimy drogą pokojową, ale żeby to nie było uszczerbku dla gospodarstw, które już są zorganizowane, ponieważ trzeba powiedzieć, że jeśli gospodarstwo liczy ileś hektarów, wzięliśmy pieniądze z P R O W u, my musimy się przez agencją rozliczyć. To są umowy długoterminowe, kredytowe i chcemy te kredyty spłacać. Jeśli zabierze się trzysta, trzydzieści procent ziemi, to zmniejsza się rentowność gospodarstwa.
Pod Ministerstwem Rolnictwa zebrali się również rolnicy poszkodowani w wyniku epidemii bakterii E. coli. Twierdzą, że nie zostali poinformowani o terminie składania wniosków do Agencji Rynku Rolnego o odszkodowania.
Procedura wypłat została rozpoczęta w miesiącu lipcu bieżącego roku. Dzisiaj mamy miesiąc październik, wypłat jeszcze nie mają, ale sytuacja tych rolników jest specyficzna. Polega ona na tym, że ci rolnicy, czyli zdecydowana większość rolników, producentów warzyw, nie uzyskała informacji, że przyznane zostały przez Unię Europejską środki na pokrycie strat. Stąd też nie złożyła stosownych wniosków I nie może uzyskać tych rekompensat.
Rolnicy za całą sytuację winią głównie Agencję Rynku Rolnego, która według nich uniemożliwiła poszkodowanym złożenie wniosków. Przy kilkuhektarowych gospodarstwach straty wynoszą nawet do siedmiuset tysięcy złotych.
Sytuacja w Polsce zaistniała taka, że Agencja Rynku Rolnego wprowadzała właściwie w błąd producentów, jeśli chodzi o pomoc zakwalifikowaną do, do tych wniosków. Część producentów, którzy złożyli wnioski, dostała pieniążki, natomiast większość producentów została przez, właściwie można powiedzieć, że pracowników Agencji Rynku Rolnego wprowadzona w błąd na temat składania wniosków. Dostaliśmy z, złe odpowiedzi, nasze wnioski, które chcieliśmy zakwalifikować, agencja już na wstępie odrzucała, powiedziała, że szczególnie wnioski o dopłaty do pomidora są niepoprawne.
Iwona Ciechan, rzeczniczka A R R, zapewnia, że agencja sumiennie wywiązała się ze swoich obowiązków i informowała o możliwości uzyskania rekompensaty. Mimo to minister rolnictwa Marek Sawicki obiecał, że resort sprawdzi zasadność skarg rolników wobec Agencji Rynku Rolnego.